Słuchajcie, czy przewlekłe zapalenie zatok może wpływać na obturacyjny bezdech senny? Okazuje się, że wykonano wiele badań, przeanalizowano pacjentów z przewlekłym zapaleniem zatok i okazało się, że przewlekłe zapalenie zatok ma bezpośredni wpływ na generowanie bezdechów sennych. Czyli badania były robione w ten sposób, że operowano pacjentów na przewlekłe zapalenie zatok, mieli towarzyszący bezdech senny. Okazywało się, że po usunięciu zmian zapalnych zatok, po wygojeniu ten bezdech spadał. Więc przewlekłe zapalenie zatok również ma wpływ na chrapanie i bezdech senny. I tu mamy właśnie takiego pacjenta, któremu przed chwilą operowałem podniebienie i robiłem plastykę podniebienia, a teraz operuję mu zatoki. Pan ma polipy, w związku z tym ten nos i zatoki mocno zatkane, więc jestem przekonany, że po takiej kompleksowej operacji w końcu pacjent upora się z tymi bezdechami, a nie ma tej choroby małej, bo ma AHI 32.